HackMakeLab.
Cześć, witam Was na moim kanale HackMakeLab. Dzisiaj to specjalny odcinek. Opowiem Wam o 20 fajnych miejscach na Islandii, ponieważ niedawno ja razem z moją rodziną byliśmy tam i zwiedzaliśmy. Oczywiście to nie będą wszystkie miejsca, które warto zwiedzić, ale takie, które sam zwiedziłem i uważam, że są spoko. Więc zaczynajmy! Pierwszą wartą uwagi rzeczą, która mi się najbardziej podobała z całej mojej podróży po Islandii, to jest spacer po lodowcu. Polecam, to jest super przeżycie. I można zobaczyć wtedy te lodowce z bliska. Bardzo fajne, polecam. Ja akurat spacerowałem na lodowcu Vatnajökull, który jest największym lodowcem na Islandii i chyba największym w Europie. Nie jestem tego pewien, nie chcę was kłamać. Pozostajemy w tematyce lodowców i teraz opowiem Wam o diamentowej plaży i lagunie lodowej Jökulsárlón. To jest zatoka i plaża, która jest, w której pływają i na której są odłamki lodu, z lodowca oczywiście, który tam jakby jest niedaleko. Teraz przejdźmy do obszaru geotermalnego Geysir i Strokkur. Na tym obszarze, niedaleko wodospadu Gullfoss, o którym będzie później, znajduje się dwa największe gejzery na świecie. I podobne gejzery są też w parku Yellowstone, ale one są mniejsze, za to częściej wybuchają. Teraz pozostajmy w temacie gorącej wody, czyli przejdźmy do rzeki Reykjadalur, gorącej rzeki. Tam znajdują się gorące źródła, ale nie aż tak gorące jak w Geysir i Strokkur. Można tam się kąpać, woda jest bardzo, bardzo ciepła. Od najbliższego miasteczka jest to około 2-3 km, więc idealnie, żeby po tym spacerze mogły nogi spokojnie odpocząć w ciepłej wodzie. Trochę bardziej na wschód od Vík znajduje się Lava Center, czyli muzeum o lawie, wulkanach. To jest bardzo ciekawe, bardzo ciekawe. Jest film, projekcja filmowa. Jest wytłumaczony cały proces powstawania wulkanów, jak wybuchają, czemu. Więc jeżeli ktoś jest serio fanem wulkanów albo po prostu ciekawi go, jak powstaje lawa, skąd ono się bierze, warto tam pojechać. Warto odwiedzić jakikolwiek ciepły, otwarty basen na Islandii. Woda jest ciepła, Są baseny 35 stopni, 37, 39, a nawet 40. Są sauny, są balie z zimną wodą, w której można się hartować. Więc jest cały tam asortyment i to fajnie kontrastuje z zimnym powietrzem, szczególnie latem, czyli 10-12 stopni. Akurat tak jak trafiłem. Jednym z najciekawszych wodospadów na Islandii jest Skógafoss. Taki gigantyczny wodospad, na który można się wspiąć, a od niego też prowadzi szlak górski między dwoma lodowcami. Ale on jest ciężki, nie szedłem, nie wiem czy warto, ale jeśli ktoś chce, to jasne, nie ma problemu. Kolejnym wodospadem wartym uwagi, który znajduje się niedaleko akurat Skógafoss, więc można to od razu jednocześnie praktycznie zrobić, jest Kvernufoss. Jest to mniejszy, ale tak dość mocno ukryty wodospad, ale jest też bardzo ładny i ma bardzo fajną klimatyczną dolinkę, więc można też zobaczyć jako taki nie jest aż tak duży jak Skógafoss, ale też ładny. Kolejnym wodospadem, ale znacznie dalej, jest Gullfoss. Jest to taki trochę podwójny wodospad. Ja tak wyczytałem i tak uważam. Przecież inni mówią, że to jest inny, to jest jeden taki wielki wodospad. Dla mnie to są takie dwa wodospady. Na początku są takie kaskady, a na dole jest wielki spadek wody, który jest podobny do Skógafoss, ale jednak to jest coś innego. To akurat będzie rzecz dla osób lubiących jaskinie oraz Star Warsy. Chodzi mianowicie o Yoda Cave. To jest jaskinia, która ma kształt podobny do Jody. Niedaleko też jest bardzo długa plaża na 4 km, ale tam trzeba uważać, bo może być przepływ i może was porwać, więc to może się źle skończyć, ale jako tako jaskinia jest bardzo ładna. Daleko, bo wcześniej omawianej Yoda Cave, jest Reynisfjara, czyli czarna plaża. Ona znajduje się między dwoma dużymi półwyspami, niedaleko miasteczka Vík i Myrdal. Jest to czarna plaża, która podchodzi pod półwysep Dyrhólaey, na którym są maskonury. Ale o półwyspie Dyrhólaey opowiem osobnym. Teraz opowiem o wcześniej wspomnianym półwyspie Dyrhólaey. Jest to półwysep, na nim znajduje właściwie się najbardziej oddalony na południe punkt na Islandii oraz jest to jedno z niewielu miejsc, na których można zobaczyć maskonury na żywo. Widziałem bardzo słodkie zwierzątka. Fajnie, bo spoko można je zobaczyć. Jest tam też miejsce na spacer, jest latarnia morska, więc znajduje się tam dużo rzeczy, które warto zobaczyć. Przejdźmy teraz do Parku Narodowego Thingvellir, znajdującego się nad jeziorem.
W tym parku jest mnóstwo rzeczy, ale myślę, że najciekawszą w tym parku jest szczelina między kontynentami, właściwie między płytami tektonicznymi. Jest ona dość duża i co roku rozszerza się o parę centymetrów. Natomiast dawniej w tym parku były obrady parlamentu islandzkiego. Powiem Wam teraz o kraterze Cave. Jest to stary krater po wulkanie. Na dnie znajduje się woda, dość czysta, oraz w okolicy znajdują się dwie trasy spacerowe. Można zejść na dół do tego krateru i obejść go od dołu, albo można obejść od góry ten krater. Jednym z fajniejszych muzeów, a jest niewiele na Islandii, jest Skógar Muzeum. Znajduje się w tej samej miejscowości co Skógafoss i Kvernufoss. Opowiada o tym, jak żyło się na Islandii. Są tam też domki, domy ludzi, szkoła, posterunek policji. Jest tam wiele rzeczy, które warto zobaczyć. Jednym z bardziej ikonicznych miejsc na półwyspie Reykjanes, który znajduje się na południe od Reykjaviku, jest Blue Lagoon. To miejsce jest charakterystyczne ze swojej takiej niebieskiej wody, która jest przez jakieś tam chemiczne rzeczy spowodowana. Nie jest to normalna woda i ma dużo właściwości zdrowotnych. Tam pobyt jest dość drogi, ale warto sobie podjechać, zobaczyć, dotknąć tej wody, ale jeśli ktoś chce i ma trochę wolnych pieniędzy, może sobie wykupić pobyt. Kolejną atrakcją na półwyspie Reykjanes jest most między kontynentami. Jest to most, który ma symboliczne znaczenie, ponieważ łączy płytę północnoamerykańską z euroazjatycką. Naszą wycieczkę po Islandii zakończymy w Reykjaviku. Najwyższym punktem tego miasta jest kościół Hallgrímskirkja, który posiada nietypową bryłę. Jest też opcja wejścia na szczyt wieży kościelnej. Jednym z ważniejszych ośrodków kultury i biznesu miasta jest Harpa Center. Jest to budynek, którego ściany pokrywają różnokształtne kawałki szkła. Niedaleko Harpa Center jest też rzeźba Sun Voyager, która przedstawia łódkę płynącą do marzeń i przyszłości. Na sam koniec warto się udać do Flyover. Można zobaczyć wiele super ciekawych miejsc na Islandii. Dziękuję za wszystkie Wasze 10 subskrypcji, które udało się zbierać do momentu publikacji tego filmu. Jeżeli podoba Wam się moja praca, to prosiłam Was prosić o lajka oraz subskrypcję. Nie zmuszam oczywiście. Dzięki.
Koniec transmisji.